Polskie Radio Białystok.
Jest to bardzo niebezpieczna droga, jeździ tędy dużo samochodów, dużo ludzi przechodzi tędy przez jezdnię, przede wszystkim dzieci przychodzą do szkoły. Zdarzają się bardzo często wypadki, kierowcy często tutaj jeżdżą zbyt szybko, więc stąd jest taka akcja, żeby poprosić kierowców, żeby zwrócili szczególną uwagę nie tylko na tym przejściu, ale też na innych, które są w innych miejscowościach, żeby po prostu zwalniali i dostosowali swoją prędkość do drogi, do warunków panujących na niej.
Dzień dobry, komisarz Jankowski, Wydział Ruchu Drogowego. Przyczyną naszego spotkania jest przekroczenie prędkości. Mamy obszar zabudowany, powinniśmy jechać pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. U pani proszę, to jest pomiar sześćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Proszę dokumenty przygotować, prawo jazdy.
E, powiedziałam pani, żeby zwolniła następnym razem. A rozdajemy to, żeby kierowcy e, na, nasz, e, na nas uważali i żeby nas przypuszczali. E, to są takie serca z napisem na przykład zwolnij, kocham moje życie.
Zwracajmy uwagę przede wszystkim na to, czy ten pieszy nie ma zamiaru wtargnąć, tak? Pomimo tego, że jest zobligowany do tego, aby przestrzegać pewnych zasad i przepisów ruchu drogowego, my jako kierujący obserwujmy to, ten chodnik, ten moment wejścia pieszego na pewno i przestrzegam przed tym bardzo. Nie omijajmy pojazdu. Nie omijajmy pojazdu, który zatrzymał się, żeby przepuścić pieszego, który ma zamiar przejść przez przejście. Tak? To jest najbardziej rażące wykroczenie w ruchu drogowym, bardzo często skutkowe.